Drewniany kościół w Zaborowie jest unikalnym XVII-wiecznym zabytkiem. Sąsiadująca z nim wieża od lat niebezpiecznie się wychylała. Gdy przechył zaczął zbliżać się do 30 cm, podjęto decyzję o rozbiórce, bo konstrukcja stanowiła bezpośrednie niebezpieczeństwo. Teraz rozpoczęła się budowa nowej wieży.
Jesteśmy na etapie budowania konstrukcji, czy odbudowywania konstrukcji wieży szachulcowej. Jest to pierwszy poziom, następnie zostanie postawiony drugi poziom i zadaszenie tej wieży, które w tej chwili stoi obok. Będzie ono rekonstruowane również, pokryte nową blachą miedzianą i założone jako hełm wieży na tej konstrukcji. Później nastąpi wypełnienie ścian cegłą gotycką. Na tym etapie prawdopodobnie środków starczy na ten rok, także na tym zostanie robota chyba w tym roku zakończona, ponieważ tyle mamy środków do dyspozycji.
I jakie materiały? Na razie widzę drewno głównie.
Na razie drewno, również jest cegła złożona tam na pierwszy etap, czyli do 7 metrów, do tego co tutaj w tej chwili widzimy, co stoi. Natomiast następna w ramach dotacji jaką i środków, jakie posiadamy, zostanie zakupiona. No i myślę, że nasza robota na tym etapie zostanie po prostu w jakiś sposób zakończona. Wieża w stanie surowym powstanie gdzieś do połowy listopada.
Budowa nowej wieży w Zaborowie to koszt blisko 200 tysięcy złotych. Duża część z tej sumy pochodzi z pieniędzy miejskich przyznawanych w ramach dofinansowań do remontu zabytków. Za 2 dni zaborowska parafia organizuje doroczny festyn. Michał Wiśniewski, Panoramamedia.pl.